Przedstawiciele władz miejskich i wojewódzkich, dyrekcja filharmonii oraz architekci i budowniczowie w piątek dokonali uroczystego wmurowania kamienia węgielnego pod budowany gmach Filharmonii Szczecińskiej. Nowy budynek powstaje w Śródmieściu u zbiegu ulic Małopolskiej i Matejki.
Tutaj mieścił się dom koncertowy przed wojną, rozebrany zaraz po wojnie. To jest też miejsce, w którym będą się odbywały nie tylko koncerty filharmoniczne czy muzyczne, ale też inne wydarzenia, kongresy, spotkania. Będzie tutaj największa w Szczecinie sala konferencyjna na w sumie prawie 1000 osób. A zatem bliskość hoteli, bliskość zamku, bliskość innych obiektów będzie sprzyjała organizowaniu tutaj naprawdę bardzo różnych wydarzeń, nie tylko artystycznych, ale artystycznych przede wszystkim. Bardzo się cieszymy z tego, że obiekt będzie gotowy przed regatami, bo to pozwoli nam wykorzystać salę Filharmonii właśnie na tą największą promocyjną imprezę Szczecina, która odbędzie się w sierpniu 2013 roku.
Prócz aktu erekcyjnego wmurowano hejnał miasta zapisany na pendrive'ie, dzisiejsze wydania lokalnych gazet oraz rocznik Filharmonii z obecnym repertuarem i spisem muzyków. Budowa nowego obiektu rozpoczęła się wiosną. W pierwszym etapie wykonawca firma Warbud prowadziła prace wzmacniające grunty pod sąsiadującym budynkiem komendy policji. Teraz zaczną stawiać gmach Filharmonii.
W tym miesiącu kończymy roboty żelbetowe związane z podziemiem budynku. Najtrudniejszym, myślę, elementem tej inwestycji to będzie właśnie konstrukcja nadziemia, jak również konstrukcja stalowa dachu, sam dach i elewacja, gdyż to są dość trudne elementy na tym budynku. Elewacje, będzie to tak zwana druga skóra, czyli będzie poszycie budynku plus fasada szklana, która będzie podświetlana i to, myślę, będzie dość trudne do wykonania i to będzie bardzo efektownym zarazem elementem tego budynku.
W nowej Filharmonii znajdą się dwie sale koncertowe, które pomieszczą w sumie 1200 melomanów. Powstanie w niej też dwupoziomowy parking podziemny i kawiarnia. Będzie to najnowocześniejszy tego typu gmach w Polsce.
Mamy nadzieję przede wszystkim, że znajdzie się na niej świetna akustyka. Świetna akustyka, ponieważ filharmonia jest akustyczną instytucją muzyczną. Filharmonie na całym świecie grają bez żadnego wzmocnienia elektronicznego. Pracuję nad tym już nie samo studio Estudio Barozzi Vega, natomiast zespół profesora Gianni Arau z Barcelony, wybitnego specjalisty od akustyki i mamy nadzieję, że mu się uda. Jest to zawsze trochę czarnej magii, no ale dobrze, jak ta czarna magia jest wsparta wiedzą, w tym przypadku jest.
Nową filharmonię zaprojektowali hiszpańscy architekci ze studia Barozzi Veiga z Barcelony. Zgodnie z ich koncepcją budynek ma nawiązywać formą do krajobrazu Szczecina. Strzelista bryła budynku z wielospadkowymi dachami ma stać się ikoną architektury miasta.
Obiekt jest potrzebny, bo obiekt jest przez nas oczekiwany od wielu lat. Filharmonia jest cały czas w obiekcie tymczasowym, w obiekcie, który nie spełnia naszych aspiracji.
Inwestycja będzie kosztować 95 milionów złotych. 45 milionów pochodzi ze środków unijnych w ramach dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. Filharmonia w nowej odsłonie ma być gotowa wiosną 2013 roku.